A, piękna ryba teraz. Ale kleniarz chyba będzie piękny. Nie wiadomo. Chyba kleniarz. Cudownie. To lubię. Piękna ryba. Witam. Pogoda nie rozpieszcza. Cały tydzień po 30 stopni, a jak człowiek przyjedzie na ryby, to 20. Załamanie pogody, no i deszcze, które już padają. Zdążyłem już nawet trochę zmoknąć, ale mam kurtkę deszczową i jakoś sobie poradzę. Łapię tutaj w takim fajnym miejscu, takie fajne dwa dołki. Nie wiem, czy tu coś złapię, bo tu często kormorany siedzą, ale spróbuję na nimfę i na mokrą muchę. Będę łapał dzisiaj ciężko, wędką dwuręczną, z trout speyem tak zwanym, jak w zeszłym tygodniu. Zobaczymy. Może coś fajnego złapię. Jak coś uda się złapać, no to wam pokażę. Hej! Fajna miejscowa tu jest, ale jak mówię, kormoranów tu było zawsze dużo. Spróbuję ją obłapać dzisiaj. Łapię tak zwanym tipem wolno tonącym na nimfę i na mokrą muchę. Zobaczymy. Jest pierwsza rybka. Kleniarz będzie. Pierwsza dzisiaj po 2 godzinach. No. Czarny wolibugier. Pokaż się. No jest. Fajny taki sportowiec już. Fajny. No. Taki oto fajny. Zobaczcie go. Piękna ryba. Taka oto rybka. Ale ma te wargi mięsiste, nie mogę haka wziąć. O, zobaczcie. Pierwszy dzisiaj, po 2 godzinach. Próbujemy dalej.
Rybki momentalnie słabo biorą. Jedna ryba. Jakoś nie chcą nic skubać. No nic. Może pod wieczór trochę będą lepiej brały, bo na razie nic. Ale łapiemy dalej. A, piękna ryba teraz. Ale kleniarz chyba będzie. Piękny. Nie wiadomo. Chyba kleniarz. Cudownie. To lubię. Piękna ryba. Tak jest. Stoi tu, walczy, ale wzięła. Piękny. Fajny byczek. No. O, woda się gotuje, to lubię. Silny. Silny bydlak, no.
Taka oto fajna rybka. Zobaczcie ją tutaj. Ale rybko, ja cię nie mogę. Uuu, piękna. No fajnie, fajna rybka wzięła. Może będą jeszcze następne. Zobaczymy. Fajna pogoda dzisiaj na ryby. Na razie nie pada, ale zapowiadali deszcz, ale jest cały czas pochmurno, od czasu do czasu pokropi. Jest dosyć ciepło. Jest fajna ryba, ale teraz branie było, ale odjazd. Pstrągar będzie. Uuu. Uuu. Ładnie walczy. O, pięknie. W ten deszcz tutaj. Co my tu mamy? Co to jest? Tęczak? Czy nie? Uuu. Nic. Trzeba się wycofać. W ten deszcz tutaj. Nie, to kleniarz. Agresywny kleniarz. Ale jak ciągnął, jak wściekły. Uj, kurde, zobaczcie tego kleniarza tutaj. Zobaczcie go. Ale poszedł jak rakieta. Uhu, piękna ryba.
Ale piękny. Ale piękny. Ale rybsko, ja cię nie mogę. Piękna ryba. A deszczyk sobie pada. Taka fajna ryba wzięła. Cudowna. I poszła. Ale branie było atomowe. Myślałem, że to pstrąg na początku. No tak szarpnął, poleciał z kołowrotka. 100% byłem pewny, że to pstrągal. Ale agresywny. Nic, łapiemy dalej. Sierpień to jest fajny miesiąc na rybę. Każda ryba w sierpniu bierze. Ale ta zmiana pogody taka, co przyszła w tej chwili, chyba nie była dobra. Bo tak jak mówiłem, przez cały tydzień słońce grzało po 30-32 stopnie było, a dzisiaj takie załamanie pogody. Nie widać tych średniaków kleni w ogóle. Jak już weźmie, to taki wielki. Ładne miejsce tutaj jest, obłapie. Zobaczymy, może tu coś fajnego uda się złapać.
Właśnie robię sobie przerwę. No rybki jakoś tak trochę skubią. 4 ryby jak na razie. 3 fajne, jedna mniejsza. Zrobię jeszcze raz ten kawałek tutaj i będę zwijał. Pogoda się taka trochę ustatkowała, przestało padać. Może już nie będzie padać do końca. Może zaczną pod wieczór, może brać, zobaczę. Bo na mokrą muchę na razie nic nie chciały brać skubane. Ani jelczyki, ani te małe klenie, nic. Nic, jeszcze połapię trochę tutaj po przerwie. Jak coś złapię, to zobaczycie, hej. Ryba? Ale jaka? Uuu, Jezus kochany. Piękna znowu ryba. Uuu, na mokrą muszkę. Zmieniłem teraz pod wieczór mokrą muszkę, ale siadła. Uuu, piękny kleniarz znowuż. Piękny kleniarz teraz siadł znowuż. Ho, ho, ho. Cudowny. Uuu. Fajna ryba znowu. Uuu. Kurde no. Ale pięknie się. Tym razem na mokrą wziął. O kurde, zobaczcie go tutaj. O Jezus kochany. Normalnie myślałem, że to łódź podwodna jakaś była albo co. Skubany, no. Ma siłę. Jest moc. <laughs> Muszę go tu jakoś pod brzeg podjechać z nim.
Zobaczcie tego byka tutaj. Zobaczcie go tu. Niemożliwe. Taki basior. No, mokry. Spójrzcie go tutaj. Na mokrą muszkę. Taką małą mokrą muszkę wziął. Ale basior piękny. Prezentuję do zdjęcia. Deszcz zaczynał padać, właśnie przed tym deszczem wziął. Na taką oto mokrą muszkę wziął. No myślałem, że zaczep normalnie. Stanął jak wryty. I znowu zaczyna padać. Kurde no. Kurtkę wyciągnąć czy nie, nie wiem. Cholera, zmoknie dupa. Może przestanie, zobaczymy. Tak to jest. Ale to siknął. Jest, fajna ryba znowu wzięła. O ja. O, kijek pracuje, pięknie. Tak jest, mokra muszka. Co my tutaj mamy? Uuu, pstrągal. I kleniarz. Agresywny, skubany. Fajny. Sportowczyk. O, tak jest. Zobaczcie go tutaj, tego kleniarza tu. Mokra muszka. Taki sobie fajny sportowczyk. No, ładny. Tak jak mówię, sierpień. Sierpień to jest piękny miesiąc na ryby. W sierpniu zawsze biorą.
Fajne miejsce tu jest, one tu zawsze siedzą. Spróbujemy, może jeszcze jakiego innego złapiemy. Kończę na dzisiaj. Fajny dzień dzisiaj był. Rybki brały, to najważniejsze. Pogoda też była fajna. Przepowiadali, że będzie cały dzień padało, a może tylko z godzinę padało. No i fajny dzień był. Było cieplutko, ale nie było upału i rybki skubały. No i fajny dzień był. Cześć, do następnego spotkania.